Hej, cześć, siemanko, z tej strony Rafcio i witam was w drugim odcinku z kariery P S G. Normalnie to byłby trzeci odcinek, ale no niestety nie nagrał mi się mikrofon, znaczy nagrał mi się teoretycznie, ale jakoś była taka straszna, że po prostu nie dało się tego słuchać. Więc tutaj gdzieś będziecie mieć y, odnośnik do skrótów trzech meczy, bo a, kurde, nagrywam sobie ten drugi odcinek, a mówię, a pogram sobie trzy mecze. A pogram sobie trzy mecze, będzie mieć fajnie i w ogóle, a tu jednak kurde pieczone. Nie nagrał mi się mikrofon, y, więc macie tu gdzieś odnośnik do skrótu trzech meczy, bo ja naprawdę nie lubię nagrywać, y, dogrywać komentarza, wolę jednak komentarz live. Po prostu nie ogarniam tego, tak? No i tam macie jakąś fajną muzyczkę, skróty tych, tych trzech meczy. Jak komuś by się chciało zobaczyć, to, e, to, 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 to sobie zobaczę. A teraz wam powiem wyniki tych spotkań. Z Evantioną niestety zremisowałem jeden jeden. E, z Stade Nantes wygrałem cztery dwa, a z Saint-Étienne wygrałem trzy jeden. W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z Beşiktaşem w, w ramach ligi, meczu Ligi Mistrzów oraz u siebie w lidze z Lyonem. Jeszcze sobie z-, pokażę wam skład, jaki postanowiłem wyjść. Eee, jeszcze tutaj może damy... O, Martiala damy, bo ja go dałem na poprzednim spotkaniu z Saint-Étienne, gdzie strzelił bramkę. Sorry za porusze-, poruszenie mikrofonu. E, dałem go właśnie na tą pozycję, no i dobrze sobie radził. Może Mandi sobie wejdzie. No i Marquinhos, jakoś wolę Marquinhosa od Dawida Luiza. A, a spróbujemy tak, spróbujemy tak zagrać. Może tak będzie lepiej? Nie wiem. Yy, a czy... <laughs> Kurde, bo powiedziałem, może tak będzie lepiej, ponieważ sobie zmieniłem położenie mikrofonu, nie? I tak sam do siebie powiedziałem. Dobra, to zobaczmy jeszcze nastroje. Takie mogą być i zapraszam was na skrót spotkania. Mandi. Martial postanowił oddać strzał z dystansu. Prawie, prawie i by to wpadło. Nie, jednak muszę inaczej. Bo ja cię szpierdzielę, Martial, ale przysolił. Prawie, jak gdyby to wpadło, ludzie, jak gdyby to wpadło. Niestety chyba Kiwrak nie musi wyciągać piłki z siatki. Zaraz zobaczymy, czy to był Kiwrak. No wykopuj to szybciej! No, nie pokazał. Ale chyba Kiwrak. Kiwrak. Ozjakub. Ozjakub strzela, Loris broni. Dean. No i tu bardziej.
O kurde, ale wpakował to Demba Ba. Się boję, że tutaj Beşiktaş bardziej atakuje naszą bramkę. No i jednak się podwierciło, ale kurde, wiedziałem, Ba ma naprawdę bardzo dobre główki i trzeba na niego uważać. Ale jak to wpakował prosto w okno i Demba Ba daje prowadzenie Beşiktaşowi. Jakiś drugi Motta przejmuje, ale tu Bale, Gareth Bale, Bale jest jeden jeden, proszę państwa, ależ to zrobił Walijczyk. Przepraszam jeszcze raz za to, że poruszyłem mikrofonem, ale Gareth Bale świetnie wszedł do środka i oddał strzał tuż przy słupku, bez szans bramkarz. jeden do jednego, mamy remis w Beşiktaşu. Jest takie miasto w Turcji? Nie, to chyba jest, skoro klub się nazywa Beşiktaş, a to chyba miasto też tak się nazywa, albo to jakiś inny? Nie wiem, nie no, chyba jest miasto Beşiktaş. Dobra, ale ba, Demba Ba. Ale Mandi, świetnie. Podanie do Bale'a. Czy Walijczyk to wykończy? Ależ obronił. Oz Jakub. No i Kiwrak wchodzi w pole karne, no żart. Kurde. Jak? Dlaczego taka dziura była? Loris też tak. No średnio Loris broni, to trzeba sobie powiedzieć. Ogólnie tak, no... Nie jestem zadowolony z jego transferu. No. Dobra, do pierwszej połowy przegrywamy. Niestety. Martial! Zengin! Pogba. I gol! Bale! Gareth Bale! siedemdziesiąta siódma minuta daje remis. Proszę Państwa, dwa dwa, druga bramka. Pięknie Pogba tutaj przeszedł, podanie do Bale'a i z pierwszej piłki, ależ to wykończył Walijczyk. Czy to będzie hat-trick? Oby to może dzisiaj będzie hat-trick już. O, z Jakub. Och no! Och no! Nie no kurde no. Się nacieszyłem. No kurde, down, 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 głupi Luis. Nie lubię tego Dawida Luiza, sprzedaję go. Kupuję Kompanego. No kurde no. Faul tam był.
Może asysta? Jest! Jest! Reus! Reus! Gareth Bale, co on dzisiaj gra? Dwie bramki i asysta, proszę państwa. Ależ teraz pięknie dośrodkował, też Reus cudownie wykończył. Niesamowicie. trzy do trzech. No nie, nie strzelimy już dzisiaj bramki. Wynikiem trzy do trzech kończy się pier-, nasz pierwszy mecz w Lidze Mistrzów. Niestety, no obrona zawiniła i to ostro. E, no, gdyby nie obrona, gdyby nie błędy obrony, to ten mecz pewnie mógł się inaczej zachować, e, skończyć. No ale cieszymy się chociaż z tego jednego remi-, z jednego punktu. Bo, bo mogło się skończyć dużo gorzej. Jestem ciekaw, jaką ocenę dostał Martial. sześć siedem tylko. Okej, cześć, siemanko, jestem z powrotem. E, Jak mogliście zauważyć, e, pod koniec chyba pierwszego odcinka ten e, mój mikrofon stał się naprawdę bardzo cicho. Więc postanowiłem, że e, będę przerywał po meczu i znowu wznawiał. Okej, następny mecz z e, Olympique Lyon. Martial niestety zmęczony, więc damy pograć sobie Verrattiemu. Za Mottę wejdzie Matuidi, no oczywiście za e, Dawida Luiza wejdzie e, David Silva. I znowu wróci Arier. Teraz nie wiem, czy nie dać e, tego. A nie, Rabiot w ogóle jest skontuzjowany, to no spoko. Dajmy Lukasowi pograć, bo kurde nie grał chłopak. Ale to Bale ma fajną formę, dobra. Na rzecz Bale'a Lukas sobie nie pogra. Hehe. No, jak to mówią, są równi i równiejsi, jakoś wiadomość mamy. Aha, dzięki trenerze, dobra. No to yy, wybierzmy sobie stroje. Okej, takie mogą być. I zapraszam na mecz. Będzie ciężko, bo Lyon. Ale my, my nie damy rady? My nie damy rady? Oczywiście, że damy. Ależ wymiana Bale-Verratti. Teraz młody Włoch będzie wrzucał i Ibrahimović prosto w ręce Lopesa. Matthew, ojej, oj, jak to musiało boleć, to musiało boleć. A niestety Górków, chodź tu, teraz Verratti. Ibrakadabra, świetnie minął. I to będzie jeden zero! Ibrahimović w dwudziestej minucie powiększa swój bilans bramek w Ligą. Bodajże już siedem bramek, niesamowite, niesamowite, ależ strzela ten zawodnik, ależ on strzela. Strzela jak... jak ktoś to bardzo dużo strzela, na przykład. No, było potwierdzenie e, przez ułamek sekundy, że Ibrahimović ma siedem bramek. Kerżakow. Kerżakow strzela, Lori!
Hmm. Ja nie lubię takich bramek tracić. Z dobitki. Bo się akurat idealnie tak zrobiło, że po odbiciu od bramkarza idealnie wprost e, pod przeciwnika. No, takie nierealne trochę, no bo to się za często jednak zdarza. Tym bardziej komputerowi się tak za często zdarza. Arier do Bale'a. Gareth Bale. Ibrahimović! I natychmiastowa odpowiedź dwa do jednego. No śmierdzi mi tu hat-trickiem. Oj, śmierdzi mi tu hat-trickiem. Aj, wy też to czujecie? Wy też czujecie? No, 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 no. Kurde, Bale jednak ma naprawdę bardzo dobrze gra. Rozwinął się ten chłopak. Znaczy, w... nie rozwinął, wgrał się e, w styl P S G. No i już coraz więcej asystuje, strzela, no, no, no. Rafałowi się podoba. No Royce trochę mniej, ale też odgrywa ważną rolę. Royce dostaje piłkę od Francuza. Royce biegnie. Royce. Royce! O! Dlaczego? Postanowił na, na indywidualną akcję. I jak niewiele brakowało. Kurczę pieczone! Chciałem podać do Ibrahimowicza, ale jednak kurde... Coś mnie tak... Żeby jednak pociągnąć tym e, Royce'em. No i niestety, no, ja już widziałem to w siatce, tak? Ibrahimović hat-trick! Ibrakadabra! trzy do jednego. Tym razem Royce podał, podał i trzy do jednego. Hat-trick Ibrahimowicza. Pierwszy hat-trick w tym sezonie. Proszę Państwa, proszę Państwa, coś pięknego. Dziewiąty gol Zlatana w tym sezonie. Ligue jeden. No i Dabo. No gdzie to był faul, no? Żal. Po raz kolejny sędzia w Ligą widzi faul, gdzie ja faulu nie widziałem, tak? Jak ta spadnie gol, no to ja to zgłaszam do prokuratury. No zgłaszam to do, do prokuratury, no! Znowu przez sędziego tracimy bramkę. No znowu ten czarny nam strzela, ten mawu, mawu coś tam. Jaki żal. Bale. Chciał za efektownie biedaczek, no a niestety nie wyszło. Ale jakby to wpadło, no to byłaby naprawdę bardzo ładna bramka, nie?
O Jezus Maria, Lacazette. O Jezus Maria. No, no ale nie wyszło, nie? Jak zwykle. Thiago Silva. Główką. I Ibrahim... Pogba. Ja pier... Helena i H B zawał. E, zwei e, raz. Drugi raz. Przecież to się nie mieści w głowie, co on teraz przed chwilą zrobił! Może do Ibrahimowicza na jakiegoś high kicka się uda? O kurwa! Ale to by była brama, gdyby to. Zobaczyć powtórkę. Jebulub! No tak mogło troszeczkę bardziej za plecy, no ale dobra. Teraz cztery dwa, wykończmy ich. Dobra, jest! trzy dwa, no i no nie pomijając, że teraz Bale by przejął, by walnął, by się zrekompensował. Kurde, znowu przeminąłem, no niestety. Dobra, wygrywamy trzy do dwóch, dwanaście strzałów, osiem celnych, trzy dwa tylko. Ibrahimović, nota dziewięć osiem. Dobra, to na tyle w tym odcinku. Jeszcze rzucimy, dobra, przesymulujemy sobie do meczu z Sean. Dobra, my jesteśmy na pierwszym miejscu z szesnastoma punktami, za nami jest Toulouse, na trzecim miejscu Marsylia, na czwartym Monaco i na piątym Nantes. W strefie spadkowej Everton, Stade Reims i Metz. Dobra, to już raczej nie ma nic ciekawego. Zobaczymy sobie pocztę. Co miesięczny rap... O! Takie gówno, no. Gówno. A, nie. Odrzuć. Dobra, nie jest zły. Mieścimy go. Nie, raczej odrzucimy i odrzucimy. Dobra. Francja. No. Podpiszemy z nim. Odrzuć. Odrzuć. Podpiszemy. No i odrzuć. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Stra- Aha, no, dobra. Pastore chce więcej grać. Okej, nic poza tym. Dobra, ustawimy sobie skład. Wejdź sobie może Lavezzi. Bale zostanie. Martial sobie wejdzie z Pastorem. No to troszeczkę ryzykowna kombinacja. Maxwell wejdzie. No, no i w zasadzie to tyle ze zmian. Może Thiago Motta. O, Thiago Motta jeszcze.
Dobra. To by wystarczyło na zmiany. Jeszcze sobie rzucimy okiem na statystyki zawodników. Ibrahimović na pierwszym miejscu z, cztery, z dziewięcioma bramkami, na drugim, trzecim i czwartym. Na, na drugim miejscu ex aequo Gignac, Endrick i Diapate z czterema bramkami. Asysty Verratti na drugim miejscu, egzek, znaczy na pierwszym ex aequo z Balmontem i Corgnetem. Czyste konta, no niestety nie ma Lorisa, a u nas tylko do, do, Dohes nadal z czystym kontem. A żółte kartki i czerwone nas nie obchodzą. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to oczywiście nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować mój kanał. Ja się z wami w tym momencie żegnam. Do zobaczenia. Cześć i pa!